No hej. Dzisiaj, sorry, jestem trochę chory. Yy, dzisiaj otworzymy kalendarz adwentowy ze Star Wars Microforce. No dawno nie nagrywałem, więc wiecie. Nawet kamera może się uśmiać. Ha, ha, ha. No dobra, no to jak odpakuję, to wam za chwilę pokażę. No, mamy tutaj taką planszę, żeby ustawiać później nasze figurki. To ja otworzę. Okej, jest. Aha. Super śmieszne. Yy, dobra, jest dobrze. Bardzo dobrze. Krótka przerwa. No, już rozłożone. I tu mamy prezencik. O tu. Tu mamy czerwony oczywiście. Tu mamy zielony prezencik. Tu mamy porga w czapce Mikołaja. I ognisko. I zaczynamy od pierwszego. No raczej. Ała, jak trudno się jedną ręką nagrywa, a jedną otwiera. I... Aha. On już widzi. Mm, spróbuję go odpakować. Się okazało, że to naklejka i nie mogę jej wyciągnąć. Zaczekajcie. No i udało się. I mamy taką naklejkę z tym, mm, z szturmowcem. I co? To jest taki... Ja myślałam, że to jest większe. Myśl... Wiedziałem, że to jest małe, ale że aż tak. B B osiem. Taki fajny. O, jak ten duży tu brat. Ładnie wykonany ogólnie. Mm, o. Ładny dosyć. Okej. Postawię go. Nie wiem, gdzie będzie stał. Dobra, położę go gdzieś tu. Okej. Dwa. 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 Gdzie jest dwa? O, teraz wielka zakazka. Nie, to się da. Mm. Dobra, poszukam dwójki. Dobra, jest tu na Darcie Vaderze. Nie widać, bo jest czarny. Okej. Ała, mój palec. Boże, będę mu to musiał wszystko to otwierać chyba nożyczkami. Tragedia to jest. Nożyczki mocy zawsze pomagają. Kupcie już dziś w sklepie u Remika. Okej. I mamy dziwnie wyglądający jak chłopak Rey. Tak, to Rey, tak.
No nawet nieźle. Tak, Rey, bo ma te takie, takie bluzki. Mm, chwila. Mm. Ciekawe, czy będziemy lepiej widać. Jaki fail. Dobra. Mamy Rey. Dobra. No to postawię gdzieś Rey i za chwilę ten. Otwieramy kolejne. No i mamy pole numer trzy. Uuu, to jest ten klon. Kto robi takie małe, przypiękne zabawki? O taki. Bo już jeszcze nic nie widać. Jeszcze mi się zgasił. O taki. Piu, piu. Zostawcie lajka albo was zastrzeli. Ciu, ciu. Widzicie? Nie zostawiliście. Yy, czwarte. W czwartym jest ten, kolega Hana Solo. I on też was zastrzeli, jak nie zostawicie lajka. Pciu, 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 pciu. Ciu, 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 ciu. Dobra, mm, no to piąte poszukam. Znowu. I tu mamy Jodę, który macha swoim mieczem świetnym. Świetlnym mieczem. Yy, I on ma tu taki jakby mieczem zostawił ślad, że tak powiem. No fajne. Okej, no to teraz będzie szóste. I tu mamy piąte. Nie, czekaj. Szóste. Mamy Fina. W tym stroju swoim tego yy, szturmowca. No fajne nawet. Siódemki jeszcze szukamy. Finn też szuka. No i w siódemce mamy Łukiego. I ogólnie... No nie, no telefon do mojego taty, zaraz czekaj. No i chwilowo jest git. Y, tutaj jest y, C trzy P O taki y, w prezentach. I Łuki. Y, no, no to postawię gdzieś Łukiego. I jaki teraz teraz była siódemka, teraz ósemka będzie. I w ósemce mamy tego smoka jakoś tak. No i on ma taką brzydką ranę. No to teraz będzie dziewiątka. I tu jest hologram Obi-Wana Kenobiego? Tak, chyba tak. No dobra, teraz będzie dziesiątka.